Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Lisica. Witam Was w kolejnej środowej aktualizacji z SSO.
Góry SSO.
Przepraszam już za mój głos, ale ja dopiero co wróciłam z pracy, jest... Znaczy dopiero, no już trochę 2 godzinki temu. Ale zanim ja tutaj się ogarnęłam do tego nagrywania, to trochę minęło, jeszcze było się umyć w ogóle i mamy północ. Ale witam Was jeszcze raz w środowej aktualizacji, u mnie już jest czwartek. <laughs> I dzisiaj mamy w końcu, przynajmniej przeze mnie wyczekiwany moment, tak, aktualizację w sensie, w której to mamy zimową wioskę i jest śnieg. Jezus Maria, znowu czekałam rok na ten śnieg, aż się pojawi. Dobra, bez zbędnego pitolenia, lepiej już zaczynajmy, <laughs> bo to nie ma sensu. I zaczniemy sobie w sumie od zimowych aktywności, no niech będzie, a to już może w skrócie. Mamy wiele aktywności, starych i nowych, których możesz spróbować. Rzeźbienie w lodzie z Alex, stwórz mroźne arcydzieło. Według prognozy pogody śnieżyce powróciły, pomóż mieszkańcom Jorviku przetrwać ten śnieżny kryzys. Zbieraj magiczne śnieżynki na terenie zimowej wioski, by zgromadzić zimową magię. Wjeżdżaj w strety <laughs> śniegu. Losowe aktywności w zimowej wiosce. Zabawy te zmieniają się co godzinę, więc wracaj często, by ukończyć je wszystkie. Znajdziesz je na całym Jorviku, ale najczęściej w zimowej wiosce. W tym roku zmodyfikowaliśmy koncert pingwinów oraz obserwowanie gwiazd, nie przegap tego. Dalej mamy drzewko Jul, Jul, jak zwał, tak zwał. Ruszaj do zimowej wioski, lecz cóż to takiego? 6 prezentów pod drzewkiem, jeden obok drugiego. Zaglądaj pod drzewko Jul <laughs> w centrum zimowej wioski każdego grudniowego dnia, <clears throat> by odpakować nową niespodziankę. Czeka tam na ciebie 6 prezentów. Nie martw się, jeśli przegapisz jakiś dzień. Podarunki pozostaną tam aż do twojego powrotu, tylko nie zapomnij odebrać ich wszystkich przed środową aktualizacją, którą udostępnimy 10 stycznia. No to ciekawe. Chociaż te prezenty chyba w tamtym roku też były, mi się wydaje, pod choinką. I każdego dnia się odbierało. No, coś było. Mroźne emocje, ekscytujący, szybki, mroźny wyścig oraz wyścig przez zimową wioskę powracają. Przygotuj się na niezapomnianą lodową gonitwę. Nowe wprowadzenie do gry to sobie już odpuścimy. Modernizacja wyposażenia to też sobie odpuścimy. O, sklep z bonusami. Dla wszystkich graczy, którzy wykupili konto Star Rider, korzystają z płatności jednorazowej w sklepie z bonusami w Moorland dostępny jest nowy przedmiot. Ten koci nocny jeździec to w głębi duszy prawdziwy buntownik. Kicia stanowi idealne połączenie rozkosznego i żądnego przygód towarzysza.
W następnym tygodniu powrót magii przyciąga do zimowej wioski nowych towarzyszy. <gasps> O, za tydzień będą te dwa konie. Jezus, one są prześliczne. Ja je widziałam, bo już sobie spoiler zrobiłam i są przepiękne. No, poznaj dwa urocze i mroźne konie, cudownego Lepkuchena oraz lodową Wetlę. <laughs> Mogło być wedle. Którym towarzyszą Gundrop i Murlan. Ja cię kręcę, jakie tutaj są imiona. Życzymy cieplutkiego tygodnia. No, czy taki ciepły będzie, to nie wiem. Całusy od zespołu Star Stable. No dobra, tutaj już jest z nami ta koza, która nie daje mi spokoju. Ale jedziemy sobie najpierw do tego sklepu z bonusami, bo chcę zobaczyć, co to tam jest. O, i kota mamy! A, to ja myślałam, że to jakiś ten jest czaprak koci czy coś. A to faktycznie prawdziwy kot. Ale gdzie to mi się pokazuje ten kot? A tu! A ja chcę go zobaczyć, jak on wygląda. Gdzie on jest? Kurde, siodła nie mam. Nie siodła, tylko tego. Boże, no siodła nie mam. A to wezmę ten. Boże, torby. Siodła nie mam. Chociaż to nie będzie pasowało. Ale chociaż do tego kota będzie pasowało. Teraz czekajcie, jak to się wypuszczało? A tu. Jezu, weź no mnie pokaż, jak to wygląda. Jezu, <laughs> ja z tym latam. Ej, czemu ja mam łopatę na... Ej, miałam przed chwilą łopatę. Ej, <laughs> Ja nie mogę, co tu się wydarzyło w tym momencie? O, znikła. Ty, o, znowu jest. Ej, ładny ten kot. Taki inny. Tak, nic nie widzę. Ale jest inny, jest ładny. Dobra, to tak, to gadamy sobie z tym tutaj. Panem, panią. Podchodzi do ciebie świąteczny koziołek, matołek. Delikatnie cię trąca, jakby chciał zwrócić na siebie uwagę. Na wstążce zawiązanej wokół szyi koziołka wisi zawieszka, na której napisano: wróć do pani Holdsworth do stajni Murland. O! O, mamy zimowe symbole, te żetony. Ja muszę zobaczyć w ogóle w tym, czy ja mam te żetony zimowe z tamtego roku i czy to są jakieś odnowione, czy to są akurat te, co były. Ej, są. Ja mam 71 i to bierę. Patrzcie w ogóle, ile ja mam żetonów wiosennych. <laughs> No to czekam na wiosnę z niecierpliwością. Gorące zimowe pozdrowienia Zita i Vanilla. Przychodzą w odwiedziny. Widzę, że wysłany przeze mnie mały pomocnik was odnalazł i to w samą porę. No. To najbardziej magiczny czas w roku, odkąd tyle pamiętam, razem z moimi świątecznymi koziołkami próbuję szerzyć wieści na temat jorwijskich <laughs> obchodów zimy. Tak się cieszę, że postanowiłaś wziąć w nich udział, choć przecież taka pracowita z ciebie pszczółka.
No a jak? Czy ty i Vanilla macie ochotę na ciasto z jurgodami? Albo może od razu zacznę wyjaśniać tradycję tej niezwykłej wyspy. Ale my już znamy te tradycje. Dobra. Jak świętujesz tę porę roku? Ubieram się daję prezenty i rozwieszam zimę. Ubieram się ciepło i ruszam na szlak. O, ubieram się ciepło i ruszam na szlak. Prawdziwa się poszukiwaczka przygód. No jak? Dobra, już sobie to pomijmy, bo ona będzie gadała, gadała i ona się nie wygada. Bo ona gada o tej wiosce zimowej i tak dalej, znając życie. Dobra, obserwuję. No cię chyba teraz. A, czyli za tym kozłem trzeba lecieć. Byś tam dostać, odszukaj sanie, porozmawiaj z kapranami, którzy z pewnością ci pomogą. Chciałam pojechać tam raz, ale kolana mi już nie pozwalają. Jednak jestem naprawdę zadowolona, będąc tutaj z moimi śpiącymi pszczółkami. Mi się wydaje, czy ta pani Holdsworth się postarzała? Jeszcze bardziej, czy nie? Czy to tak wygląda po prostu w tą zimę? Nie wiem. Dobra, gdzie ten koziołek? Tu. Jedziemy. A, <laughs> czy to może zniknąć? Chociaż ja tutaj dobiegnę już do tych sań, bo zanim on tam dobiegnie. Ach, pewnie pani Holdsworth cię tu przysłała. Dziękuję, świąteczny koziołku. Teraz ja się nią zajmę. Przekaż pani Holdsworth moje najgorętsze pozdrowienia. Me. <laughs> Świąteczny koziołek beczy na pożegnanie i ucieka. O Jezu. Dobra. Gotowa na podróż do zimowej wioski to cudowne miejsce, w którym można poczuć prawdziwą zimową atmosferę. No a jak? Gotowa pojechać? No jestem gotowa. No to jedziemy. Fajne jest to, że można tutaj włączać i wyłączać sobie śnieg, jak było to też w tamtym roku. To jest akurat fajne, bo wiem, czy słyszałam w tamtym roku, jak była zima, że niektórzy mieli problemy z płynnością gry, jak mieli włączony śnieg. Tutaj sobie można A, tutaj, a, w zimowej wiosce nie można wyłączyć, ale w tym to już można. Ale się ten interfejs zmienił. Dobra. Ach, rześki mróz. No tak, ekhem, ekhem, ehem. <laughs> Witaj w zimowej wiosce i baw się dobrze. Cudownie cię widzieć, Zita. Oczywiście, że wiem, jak masz na imię. W końcu znam zimową magię. Dobra. To moja ulubiona pora roku, a także ulubione miejsce. Wspaniale, że też możesz się nim cieszyć. Wycieczka po zimowej wiosce, uszkodzony kryształ. No to może od pierwszego. Chociaż kryształ zimy został zniszczony, wioska nadal jest piękna. Oprowadzę cię. O, zrób sobie wycieczkę po zimowej wiosce i 150 PD dla konia. Aha. Czyli... A, czyli tutaj zjeżdżamy sobie na dół. A gdzie jest, przepraszam bardzo, tu jest ta choinka. Jest tu faktycznie jakiś prezent?
A jest! 5 ich jest już. Cóż może być lepszego od otrzymania prezentu? Otrzymywanie prezentu każdego dnia. Nie zapomnij zajrzeć do drzewka Jul, by odebrać swój codzienny podarunek. Jul, Jul, ja nie wiem. No nie wierzę, że ona na koniku morskim przyjechała. Ej, a to ja mogę odebrać wszystko teraz, tak? Chyba tak. Co to jest? Czapka pora... <laughs> Ba, naprawdę. PD100. Tu jest pasza. Tu mamy... O, do konia. Co tu mamy? A, szylingi chyba. A tu? Co? Cardigan? Poraba. Co ja dostałam? O matko, nie wierzę. Ja pierdzielę, jak to wygląda. Ej, to jest faktycznie taki babciny. Nie, to są moje okulary? O, i czapeczka. I czapeczka jest fajna. Też taka babcina, ale fajna. Dobra, o, gratuluję nowego poziomu, jej! W sensie konia. Dobra, lecimy dalej sobie zobaczyć te aktywności, co mamy tutaj. Tak, tu stoi. Aha, chcesz szybko zmienić strój albo wyposażenie? Ten obszar magazynowany zapewnia dostęp do twojej szafy. Mhm, to super, super. A tu? W tym sklepie towary kupisz za zimowe symbole. O, zobacz jego asortyment. A co masz ciekawego? O, czyli masz tak. O, nawet masz koziołka. Takiego białego. Ale... O, wiewiórka. Ty, jakie ona ma wdzianko fajne. A, i to jest już z tamtego roku, bo to kupiłam w tamtym roku. Ej, ale ładne to jest. Chociaż na mnie to tak dziwnie wygląda. Bo mi się wydaje? Nie, ładne jest. Jeszcze jakbym miała założone to, sprzęt dla konia ten cały, no to bym fajnie wyglądała nawet. Wszystko tak pod ten. Pomyślimy, mamy dużo symboli, zaś się zobaczy. Szukasz najnowszych ubrań, sprzedawcy zimowej wioski mają asortyment najwyższej jakości, z którego możesz skorzystać zarówno ty, jak i Vanilla. Który to jest sklep ten? Ten. Aha. No tu jest już drożej. A to? Cicho tam. A to też fajne, ale nie. Lecimy teraz. No cicho tam.
Czekajcie, gdzie to trzeba teraz tu lecieć? O tu. O, zdjęcia sobie można zrobić. Fotografia to idealny sposób na zachowanie wspomnień, więc postawiliśmy w wiosce tło do zdjęć. Chyba tła, bo tu jest ich więcej. Ej, to też jest ładne. Tak sobie zrobić na tym zdjęcie i gitara. <laughs> Nie no. Dobra, lecimy dalej. Kolejna aktywność. Ale fajnie, że za ten w przyszłą aktualizację, znaczy w przyszłą środę będą te nowe kunie. Na pewno zakochasz się w towarzyszach, o, którzy chcą wskoczyć do twojej torby na siodło. Możesz mi zaufać. Co masz? O, jaki króliczek. Ej, ale ten kot wymiata, nie? Króliczek, tu jest pingwinek. Dobra. Tutaj jest drugi pingwin. Tutaj są pieski, koty, króliki i liski. A może nawet... Ale jaka cena jest za te zwierzaki? Ja pierdzielę. Masakra. Dobra, co jest dalej? Nie musisz opuszczać mojej wioski. Aha, no to jest wybieg dla kunia. I została nam jeszcze jedna aktywność. Ej, konie! Nie ma wycieczki bez oglądania stajni, tylko spójrz na te wspaniałe konie. Ty, a ja tego mam! Kupiłam go w tamtym roku. Patrzcie, jest ten jednorożec. Ja, przeglądaj rasy. Ja chyba mam tu wszystkich. <laughs> Nie, nie mam wszystkich. Tego też mam. Tego nie mam. Tego mam, tego mam, tego mam, tego mam. Tego mam. Aha, czyli nie mam tylko tego. <laughs> Okej. Ale to jest taka sarenka. A bez przemiany? No. Nie wiem, jakoś mi się nigdy nie podobała. No ale co kto lubi, każdemu według potrzeb. No fajnie, że są te konie. Ja pamiętam, jak mi się ten podobał. Ja. No i ten. Dobra, lecimy dalej. Dobra, teraz zróbmy sobie ten uszkodzony kryształ. Zita, kogo ja próbuję oszukać? To katastrofa. Sprawdź zamieszanie w okolicy kryształu zimy. Zima wioska jest spędzona zimową magię, najmagiczniejsza magia wśród magii. Najbardziej magiczny z magicznych kryształów, wspaniały czaromagiczny kryształ zimy został uszkodzony. To zimowa tragedia. Zobacz tylko, jest na południe stąd, na łączce nad jeziorem. Aha, ja mam teraz tam jechać i go naprawiać. Super. Czy ja tu zjadę?
Ja się pewnie zabiję, nie? Jak tu jadę stąd? Myślę, czy by nie spróbować... O, żyję. Jak on się nazywa? Śmiesznie, wpadka. To nie moja wina. O, żeś wpadł. A przynajmniej nie w 100%. Okej. Skąd miałem wiedzieć, że ten kryształ jest taki delikatny? No, pięknie. Zbierz śnieżynki. O. Jakim cudem to się stało? Nie jest dobrze. Kryształ zimy jest w kawałkach, a zimowa magia, która była w nim ukryta, została rozrzucona po całej wiosce. No chyba nie. Zazwyczaj wszystko tutaj zasilał, a teraz patrz. Patrz, <laughs> patrz. Wszystko się wydaje ciemniejsze niż zwykle, prawda? Z kolei w wiosce zaczęły się pojawiać dziwne rzeczy. To pewnie przez uwolnioną magię. Patrz, właśnie o tym mówię. O. Te śnieżynki błyszczą bardziej niż wcześniej. Zita, wiem, że to trochę dziwny pomysł, ale może spróbuj je pozbierać. Tia. Czyli rozumiem, że ja mam zbierać... Oho! O. Aha. <laughs> W tych śnieżynkach jest trochę zimowej magii, która powoli wraca do kryształu, kiedy je zbierasz. Może w takim razie uda się nam naprawić kryształ kamień z serca. To znaczy ten, kto to zrobił, na pewno poczuł ulgę. Jeśli zbierzesz więcej śnieżynek i innych rzeczy dotkniętych zimową magią, przywrócimy kryształ zimy do jego poprzedniego stanu na pewno. Mogę cię o to prosić? Oczywiście jakoś cię za to wynagrodzę. Chyba miałem tu gdzieś jakiś strój. Zajmij się zbieraniem magii, a ja będę obserwował kryształ zimy. Tak, pewnie się... Co? A, upewnię się, że tym razem magia zostanie w środku. Nie martw się, możesz mi zaufać. Czyli rozumiem, że ja będę miała teraz zbierać te śnieżynki, tak? Naprawimy to, na pewno. Powodzenia, Zita. Ten pasek pokazuje, ilu udało ci się zebrać zimowej magii, a także jak blisko jesteś kolejnej nagrody, spróbuj go nacisnąć. Spróbuj go nacisnąć? Aha. Pedekonia. Aha. Okej. No to fajnie. A tutaj kto jest? O, Alex. Co tam? Ostatnio pomyślałam, że wykorzystam swoje zdolności używania piły łańcuchowej i nauczyłam się rzeźbić ciekawe rzeczy z lodu. Po kilku próbach i paru błędach jestem gotowa zostać nauczycielką. Dobrze, że w zimowej wiosce jest pod dostatkiem lodu. Jak myślisz, Zita, chcesz zacząć tworzyć ze mną sztukę? Mhm. No to ciekawie. A pewnie muszę zajść, nie? Dobra, to lecimy. I co, ja mam to nacisnąć? Naciśnij przycisk, kiedy będziesz gotowa.
O! O, myślałam, że będzie to bardziej skomplikowane. Ej, koń! Widzę, że myślisz o kimś konkretnym. <laughs> Patrzcie, konik. Ale jaja. Dobra, a tutaj kto będzie? Zobaczymy. Hops, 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 hops. A tu mamy... Aha, śnieżynki. Okej. Trzy śnieżynki. A tutaj? Raz, dwa, trzy, cztery. O, pingwinek! Ja, ale to jest ładnie zrobione. Tutaj konik, tutaj śnieżynki, tu pingwinek, a tutaj będzie święty Mikołaj. <laughs> Hops, dwa, trzy i cztery. A nie, drugi koń. No proszę. Ty, jaki ma króciutki ogonek. Dobra, idę z tym sianem, bo normalnie... O, oj, patrzcie! Zwierzaki! Popatrz tylko, idealnie. No a jak? Mamy nowy dzień i świeży blok lodu. Chcesz zacząć tworzyć ze mną sztukę, Zita? Rzeźbę, oho. A co mam zrobić? Podejść. Znowu to samo? Chyba że ja coś innego teraz z tego zrobię. Widzę, że myślisz o kimś konkretnym. Aha. Czyli ja chyba powtarzam, mi się wydaje, to zadanie. Czekajcie, czy ja to powtarzam, czy ja tego nie powtarzam? A, bo ja to powtarzam i zbiera mi się ta magia z tego. Dobra, to ja te dwa zrobię i za chwilę się widzimy. Dobra, jesteśmy z powrotem. 85. Ej, to niedługo mi się zapełni ten. Idzie nam coraz lepiej. Ciekawe, czy na Jorwiku jest Akademia Sztuk Lodowych. A ja wiem? Skąd ja mam to wiedzieć? Dobra, czyli u Alex już jest na dzisiaj tyle. Co mamy dalej? Tu byśmy musieli na górę jechać. Tu jeszcze są dwa zadanka. To pojedziemy w sumie tam do tych tutaj zadanek i zobaczymy. I zaraz się tam spotkamy. Dobra, jesteśmy. Mamy tutaj pomocnika wyścigowego. Pomocnika wyścigowego. Hej, wszyscy są tak zajęci przygotowaniami, pieczeniem ciasteczek i wieszaniem ozdób, że zapomnieli, o co tak naprawdę w świętach chodzi. Dokładnie chodzi o szybkość. <laughs> Czyli będziemy mieli teraz chyba wyścig. Chyba na pewno. Przez wioskę przebiega teraz tor jeździecki, żeby wszyscy mogli zobaczyć, jak pędzisz. Nie przejmuj się, jeśli ktoś ci stanie na drodze. To będzie jego wina. Mhm. No dobra. To się pościgajmy teraz.
O, jakie to fajne. Jestem gotowa. Zobaczymy, jak to szybko spierdzielę. Te jak tu skaczą. Oj, przepraszam, najechałam go. <laughs> Taki chyba podobny wyścig był w tamtym roku, albo trochę inny? Nie wiem w sumie. No zobaczymy. A ja mam go zbierać, czy mam na niego uważać? Co ja mam robić? O, no, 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 było to też. I to trzeba na te sanie uważać, bo one chyba nas zatrzymają. O, jadą za nami! Ej, no co jest? No panie! Nie, bo ja zjadę! Kurde, przez te sanie, bo się zagapiłam na nie. Dobra, jedziemy tu. No jeszcze w górę. Patrz, jak on ten lata, ej. <laughs> Dobra, teraz tutaj. Coś czuję, że za chwilę coś tu się wydarzy. Gdzie teraz? Tu. Znowu go uderzyłam. Jedziemy przez wioskę. O, o, a nie mówiłam? A nie mówiłam? Pff, ej, wjechałam w niego i ukończyłam wyścig. Ale jaja. Dobra. <laughs> No to jak się udało, to się udało. Dobra, tu możemy jeszcze raz powtórzyć wyścig, ale my tego teraz nie chcemy. Pojedziemy sobie, bo tutaj jest kolejny ten krasnoludek. W zimowej wiosce mamy nawet własną walutę. Jeśli chcesz tu zostać kimś ważnym, oto co musisz zrobić. A, bo to zimowe symbole. My, kaprany z zimowej wioski, bardzo cenimy zimowe symbole. Możesz za nie kupić mnóstwo odjazdowych rzeczy, które znajdziesz tylko u nas. Jak je zdobyć zimowe symbole można znaleźć tylko podczas naszej obecności. Zdobędziesz je za udział we wszystkich zimowych aktywnościach, takich jak wyścig dżingla czy wykonywanie zadań. Czasami pewnie zdarza ci się zobaczyć tę zorzę polarną, prawda? Pojawia się zarówno w zimowej wiosce, jak i na Jorwiku. O. Jeśli za nią podążysz, na pewno znajdziesz jeszcze więcej symboli. No to fajnie. To dzięki za informację. I tu mamy wszystko. Dobra. To w sumie byśmy mogli tutaj już sobie zakończyć. Tamte dwa zadanka na razie zostawię. Tu zwierzaki, ja nie wiem, czemu one są takie drogie. Szczególnie te tutaj pierwsze. Liska bym wzięła, ale on jest taki drogi, ej. On 250, 249 star coinsów, kuźwa, kosztuje. Masakra, masakra.
I tu mamy... A, mamy za szylingi i za starcoinsy. Tu mamy kunie do kupienia, to żeśmy byli. A gdzie jest ten sklep z tymi symbolami? Gdzieś tu był, nie? Ej, to, co się świeci, to jest ta zorza polarna? Chyba tak, nie? Ciekawe, gdzie ona jest. Gdzie jest ten sklep z tymi? Na dole jeszcze? Bo chciałam coś zobaczyć. Tak na szybko. O nie, bo tutaj też jest za szylingi, starcoinsy. Tutaj tak samo. Te dwa sklepy chyba są takie same. Tu mamy... O, tu mamy te symbole. Ile ja mam? 90. No to jak mam 90... Mi się podobał ten właśnie, o ten sweterek mi się podobał. A w sumie go kupię. I go ubiorę i będziemy tak zimo... Czemu ja mam piłę łańcuchową w ręku? <laughs> Skąd? Boże święty, już idę po choinkę, będę ją ścinać i będę ją jutro ubierać. I tyle w temacie. Czapki nie będę zakładać, bo wyglądam jak debil. Rękawiczek... Jakie te rękawiczki? A nie. Ja myślałam, że to jest ta rękawiczka, to jest od tej piły. Aha, bo to już wszystko mam. Ej. O matko. Nie, dobra. A i spodnie jeszcze. Chociaż... Nie, bo one są jakieś takie krótkie tutaj. Nie, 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 nie. I jeszcze buty są. Ej, te są fajne. Wezmę. Wezmę i ubiorę. Fajne są. No i kunia też się potem zaś zmienię w tym, w to, co mam tutaj kupione i będzie gitara. Dobra. Ja będę się zaraz z wami żegnać. Nie wiem, ile trwa już ten odcinek. Mam nadzieję, że nie za długo. <laughs> A więc z tą piłą łańcuchową i sianem dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Widzimy się już w kolejnych. W sumie to widzimy się, wydaje mi się, że w przyszłą środę. Jak będzie aktualizacja z końmi, to na pewno i chyba wtedy dopiero się widzimy. Także trzymajcie się, dobranoc, do widzenia, zależy jak leży. No i trzymajcie się, pa!